Żebyśmy się nie zgubił. Wolne miasto. Prom na Hel nie działa. Bo sztormy są. Nie wierzę. Statków pełno. Czekają.
Na rozładunek. Ale jestem w czarnej dupie dzisiaj. Prom nie działa. Sopot, Gdynia. Do Helu nie dojadę. Dzisiaj nie ma opcji. Ja pierdół. Trzeba kombinować.
Coś się złamało. Dzień dobry, nowy dniu. Koneserskim śniadaniem z jajecznicy. Kawusia już jest, poczuś się smaży. Wyszedł na dół, ale wieje mocno. Osolone jajeczko wlewamy. Proszę.
94 zrobione. Nie stuwa. Myślałem, że stuwa. 94. Do Gdyni 4. Gdynia. Cicho tam. Gdynia wspiera rowerzystów. No, zobaczymy, jak to będzie. Lecimy. Autobusik na prąd. Gdynia Sopot tylko. Jeden i drugi. No. Na prąd. Bam. Gdynia. Eugeniusz Kwiatkowski i Tadeusz.
Wygląda inżynierowie tego portu. Tu to się dzieje. Kolejka już się tam toczyła, toczyła. Ja nie wiem, co teraz zrobić, jak mi tir zajechał drogę. No, nie mam opcji dookoła, nie ma opcji. Musimy je puścić. Tir za tirem. Tu osób nawet nie ma. <laughs> Co rusz, co jadę. Statki, kontenery. Kuźwa, ile tu jest roboty. Masakra. No, masakra. To wszystko chodzi. R10, R13. Powoli wyjeżdżamy z Gdańska. Z Gdyni, jakiego Gdańska. Ale miałem teraz pod górkę. No wreszcie. Odskocznia od tych aut. O to chodziło.
No jest przepięknie tutaj. Telefonu nie nagrywam na GoPro, ale wyszło słoneczko wreszcie. Łeba 16 czy 17, ale przed tym jeszcze latarnia Stilo. Chcę zahaczyć. Jest cały. Dopiero deszcz przestał padać. Będzie na załączonym GoPro. Ale tu jest to przerąbiście. Kaszuty, nie? Pieseczek, ale nie jest źle. Zgolony, żebym bydło wiózł ze sobą. No. Jeszcze 2 godziny jazdy. Kończę na dzisiaj. Pokażę wam coś. Hop.
I teraz co? No prosto. Ha, jeszcze, ja nie wiem, o co chodzi. O Jezus. No. Chyba to są te słynne kluki, które będę mijał. To jest tu niekorzystnie. W chuj niekorzystnie. Czekaj, czekaj. Jak się wpierdolę, to jest kurwa koniec. Co tu jest grane? Ja pierdolę. Kurwa, buty. No ja mówiłem, że kluki. 1,5 kilometra. Wreszcie, kurwa. O, przepraszam. Jeny, kochany, to się we łbie nie mieści. Chyba się skończyło. Jest ławeczka. No na tym musi być zdjęcie. No nie jest źle. Na stacji benzynowej kupiłem WD-40, bo łańcuch to co chwilę muszę czyścić. A jaka wieża tam widokowa? Co to? Nie wiem. Już nie interesuj się, jedziemy tu. O, Sowański Park Narodowy. Natura 2000. Co tam przejechać? No, nieźle, ale jeszcze nie jest koniec tej chyba przejażdżki. Jedziemy dalej. Prowadzę rower, bo nie ma sensu. Zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> A jeszcze jak usiądę, to się topi później. Cały jest w błockiej krwi. Unorany. Nogi, wszystko. No, kuźwa. Jak tu jechać? Jeszcze wiesz, po tych deszczach. O, są takie kładeczki. Przez chwilę. Nie chcę, musisz wsiadać. Do celu 62 km, a jest druga godzina. No, nie wiem.
Chciałem przed Kołobrzegiem się zatrzymać, ale nie wiem, jak to będzie. Kiedy ja stąd wyjdę? Te słynne kluki. Ale ładnie jest tutaj, jest uroczo. Pamiątka jest. Tam chyba ktoś idzie. Mamy ziomków na trasie. Oni mnie widzą i myślą, wow, jest to do przejechania. O kuźwa, ale tereny. Tu ten kawałek na elektryka. Tak se pokindżyć, to 3,5 kilometra czy 4. To naprawdę dobra robota.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Droga cały czas taka piękna? Czy jeszcze gorzej?
Nie chcę zapeszać, ale jeszcze gorzej jest.
Aha. To synek, pół godziny jakoś przebrniemy przez to.
No jest groźnie. Jest groźnie, ale da radę się, nie?
Nie no, ma lekki rower, jakoś sobie poradzi.
Trzeba... No ja mam ciężki, także...
Tyle, że kompletnie się nie nadaje na te ścieżki. Zresztą i tym ciężko, no bo jak załadowany, to cóż ta opona tu pomaga.
No jest ciężko.
W błocie to...
No trochę się jedzie. Nie powiem, że nie jest lekko. Nie jest lekko.
Ignasiu, pół godziny mamy takiego spaceru zaklepane. Jak nic.
No, lepiej sobie prowadzić rowerek, da radę.
No, będzie bezpiecznie.
No jest to, wygląda jak wygląda, ale...
No cóż, no my też jedziemy od świna.
Mogliby to zrobić, moim zdaniem.
Czyli ciągle spacerem wolno iść?
Tak sobie spacerkiem jechać, bo tu jest najgorzej, tu te kluki, nie?
Też tak myślę. Dobra, to nie zatrzymujemy, bo...
Ludzie każą, no niby ma padać.
No właśnie dziś po 15 słyszałem plotki, że ma coś padać.
U mnie już zgadza.
Będę wchodził.
Zrobić, ale miejscowość te kluki to jest fajny skansen. Wyglądający tak. Dobry. Słowiańskie Centrum Kultury. No nie będziemy wchodzić, bo nie mam czasu na to. Ale ciekawie to wygląda.